Czołem, Gwiezdni Obywatele. Tak, to już koniec CIG. Przynajmniej tak wszystkie media piszą, a my mamy w to uwierzyć. Mówię, sprawdzam. CD Action. Zwolnienia i toksyczna atmosfera w Cloud Imperium Games. Zwolnienia dotykają kolejne studia, ale w przypadku odpowiedzialnego za Star Citizen CIG nie jest to spowodowane jedynie tymczasowym kryzysem w branży. Czytamy dalej. Nie wiemy, ile dokładnie pracowników zostało zwolnionych, ale pewnym jest, że są wśród nich projektant poziomów Dane Kubicka, kierownik do spraw jakości Vincent Sinatra czy starszy analityk do spraw jakości Red Hort. Studio także opuścił reżyser Star Citizena Todd Pepi. Sytuacja jest jednak jeszcze bardziej niepokojąca, że w studiu panują toksyczna atmosfera, a kierownictwo nie okazuje szacunku swoim pracownikom. Gry online. Plaga zwolnień nie ominęła twórców Star Citizen. Odpowiedzialna za najdroższą grę w historii studio rozstało się z szeregiem pracowników, aczkolwiek dalej prowadzi rekrutację. Ot zaskoczenie, czy zwalniają, czy zatrudniają. No i oczywista szpila do CIG, że zebrało 667 milionów dolarów, ale dalej piszą, jak podaje serwis Game Developer, bla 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 bla. W gronie osób, które straciły pracę, znaleźli się m.in. projektantka poziomów Dane Kubicka. I na tym skończę, bo autorom nawet nie chciało się poświęcić, aby przez chwilę kliknąć z tego Game Developer do LinkedIn, aby sprawdzić, że Dane, mimo że ma żeńsko-polsko brzmiące nazwisko, to raczej z wyglądu nie jest kobietą. XGP. Także zwolnienia i zarzuty w stronę CIG. Ta strona także obcięła męskość naszemu projektantowi poziomów. Taki to mamy poziom dziennikarstwa i liczy się, aby szybciej, głośniej i klikajcie ludzie, klikajcie. Czas na mój komentarz, co o tym myślę. Niestety sprawa nie jest zero-jedynkowa i ma wiele wymiarów. Zacznijmy od tego, że wszyscy piszą o niewiadomej liczbie zwolnionych, a przywołują 4 osoby ze średniego i wyższego szczebla zarządzania. Jak na ponad 1000-osobową firmę, no po prostu mega zwolnienia. Według informacji, do których udało mi się dokopać, choć nie są oficjalne i to, co teraz powiem, raczej to jest moja spekulacja, być może dużo, dużo więcej osób straciło pracę niż te 4 osoby, ale głównie są to pracownicy, którzy pracowali w studiu w Stanach Zjednoczonych, gdzie plan CIG wskazuje na przeniesienie wszystkich sił do Wielkiej Brytanii, a Stany pozostanie tylko dział sprzedaży. Być może Todd Papi, Dane Kubicka otrzymali propozycję dalszej pracy na terenie Europy.
No ale zastanówcie się, jestem sobie takim Toddem, pracuję jako dyrektor w dużym studiu na topowej pozycji, moje zarobki pewnie gdzieś 250-300 tysięcy dolarów rocznie. Przez te 9 lat pracy pewnie sobie zorganizowałem jakoś życie w Waszyngtonie, pewnie mam rodzinę, dzieci i lubię to miejsce po prostu, tak? Czy chciałoby mi się przenieść ze słonecznego Waszyngtonu do deszczowego Manchesteru? Pewnie kwestia kasy. Przejdźmy do Dane'a. Gość jest projektantem poziomów, a jak CIG twierdzi, w zeszłym roku Squadron został skończony i nowych poziomów nie będzie, więc po co trzymać pracownika, którego firma nie będzie potrzebowała? Według mnie to jest nawet dla nas graczy dobra informacja, bo być może wskazuje na to, że faktycznie Squadron został skończony i tylko zostały szlify, tak jak o tym opowiadali. To jest mój właśnie odbiór tej sprawy. Analogicznie z osobami przytoczonymi, jeśli chodzi o jakość, po prostu być może ich praca nie jest już potrzebna i dlatego się z nimi rozstano. Czemu CIG przenosi główne siły do UK? Wielkie firmy zmieniają miejsce wydania gry między innymi do tego kraju, gdzie po prostu są niższe podatki. CIG zbudowało tam siedzibę i tak chce zagregować większość pracowników w tej lokalizacji, co wydaje się wręcz oczywiste. Jak zobaczymy na oferty pracy w CIG, to większość ofert dotyczy Europy. Jedna, tylko jedna dla speca od sprzedaży jest w Stanach. A to, co powiedziałem, jest powiedzmy moją optymistyczną wizją tych zdarzeń, bo wiadomo, że zwolnienia pracowników w dużych firmach zawsze odbijają się sporym echem w mediach. Firmy zwalniają pracowników, zatrudniają ponownie i to jest rzecz normalna. Ale żeby nie było, że świat widzę tylko w różowych kolorach białego rycerza Star Citizen, jest też coś, co mnie mocno niepokoi. Myślę, że mimo tego, że co roku przychody z CIG są coraz większe i większe, to jednak widać także pewne problemy finansowe, które ich dotykają. Choćby to, że rekordowy rok 2023 dał im prawdopodobnie minimalny zysk lub nawet stratę, to spekulacje, bo na razie tylko dysponujemy raportem za rok 2022. No i oczywiście lata wcześniejsze, gdzie wydaje się, że ładnych parę milionów zaskórniaków jednak mają w portfelu, ale rok 23 na pewno tutaj koszty im wzrosły, a wzrost przychodów nie jest jakiś spektakularny. Wzrastające koszty utrzymania pracowników, opłat do Amazona za utrzymanie serwerów, czy choćby energii, podatków itd., to pierwsze 2 miesiące 2024 roku wyglądają jak cofnięcie się przynajmniej o 3 lata wstecz. Utrzymanie 1000 pracowników nawet w Europie to koszt dobrych kilku milionów miesięcznie, a tych milionów w styczniu i lutym nie ma za dużo. Co podsumowując, ten temat także może być powodem restrukturyzacji zatrudnienia w CIG.
Czy to źle? Oczywiście, że nie. Jeśli firma reaguje na rynek, to co się dzieje, to jest dobrze. No, fabryki na przykład samochodów są budowane na przykład w Tychach, a nie w Neapolu, no bo tak dla firmy jest taniej. Rzecz oczywista. Pozostaje nam czekać na rozwój wydarzeń i to, czy zapowiedziany progres w grze, choćby układ Pyro dla mas, czy wydanie Squadronu nastąpi jeszcze w tym roku, czy zostanie podana choćby data premiery. A na pewno spowoduje to strzał finansowy. Moim zdaniem jedno z tych dwóch musi się wydarzyć, bo chyba tylko te wydarzenia będą w stanie podbić finansowo rok 2024. Wracamy do przeglądu tygodnia. Z ważnych rzeczy jest to, że na EPTU odbyły się testy statycznego server meshingu, który łączył dwa układy Stanton i Pyro. Choć próba przelotu przez bramę gwiezdną kończyła się crashem, ale podobno CIG było zadowolone z testów. Przedmiotem testu były takie dubeltowe serwery obsługujące dwa układy jednocześnie. To jest bardzo dobra wieść. W kolejnym Insight usłyszeliśmy o tym, jak jest zbudowany Capital Ship Idris. Po pierwsze, ten statek trochę przytył, aby to wszystko w środku pomieścić, a jest tego naprawdę sporo. Hangar na 3 Gladiusy i całe mnóstwo korytarzy z pomieszczeniami. Mieliśmy możliwość zobaczyć szkielet takich wnętrz i robi to naprawdę niesamowite wrażenie. Jest tutaj hangar, jest hangarek na MPUV, który otwiera się od dołu, ogromne ATC, mesa, kwatera załogi, pokój rozrywek, kajuta kapitańska, pomieszczenia medyczne, siłownia, która jest także z widokiem na główny hangar. Jest także areszt oraz biuro ochrony, zbrojownia ze strzelnicą, sala odpraw, ładownia, pomieszczenia do odkażania, maszynownia, gdzie oczywiście pojawiają się ogromne komponenty klasy Capital, no i na końcu mostek, jak na każdym porządnym statku kosmicznym. Praca projektantów naprawdę robi wrażenie. Chciałbym, aby ten statek w całości móc obejrzeć podczas Invictusa i spokojnie sobie po nim pospacerować, bo ten statek jest wielkości tak naprawdę całego poziomu w niejednej grze. A pamiętajmy, że właśnie na takim statku będziemy mieszkać w Squadronie 42.
I to tyle w tym tygodniu. Pozdrawia Was Wrobski z Polskiej Gromady Gwiezdnej. Do zobaczenia w Wers.